Symfonia dziewiąta. Przypuszczalnie chodzi o symfonię Beethovena ostatnią, e, nazwaną też Symfonią Radości. Słynna symfonia. E, tu mamy, kto jest projektantem gry, wydawcę. Gra przyleciała z daleka, z Tajwanu aż. E, całkiem wysoko oceniana gra przez zagranicznych e, blogerów. dwóch do czterech graczy, sześćdziesiąt minut i więcej, do siedemdziesięciu pięciu nawet, piętnastego roku życia. Dobrze oceniana gra w kategorii właśnie muzyki, jakbyśmy sobie poszukiwali yy, zestawienia. Yy, no tu mamy nie po, po, po naszemu. To ta gra jest, jest, jest wysoko w notowaniach. Tu mamy angielską instrukcję. Jakieś wprowadzenie, komponenty do gry. Tu dalej komponenty, jakieś szkatułki widzę będą. Yy, tutaj jak to wszystko będzie wyglądało sobie w ułożeniu. Są jakieś też trzy poziomy. No i startujemy tutaj już z, z działaniami naszymi. Będzie jakaś faza sponsorów, gdzie będziemy szukali sponsorów dla, dla naszej muzyki, tak? Środków finansowych. Faza koncertowania, tak? Koncertu. Koncert z, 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 koncert z sukcesem, koncert, który się nie udał, coś się dzieje. Faza sprzątania. I jak liczymy punkty. Jak liczymy, a tutaj już koniec gry i, i zapisywanie tych punktów. Też jest wersja dla dwóch graczy, jakaś osobna pokazana. I tutaj bardziej szczegółowo, kto to zrobił. I krótki taki, taka informacja o tym wszystkim. E, teraz oglądamy, co my tu mamy w środku. Planszetka dwustronna. Tak. Lub tak. Tu jest pewnie dla czterech graczy, tu jest pewnie dla trzech. Bo tu są trzy trójkąty. Tak bym przypuszczał. Teraz mamy tak. Handel, Bach, Haydn, Mozart, Beethoven, Schubert, tak? Będą rywalizować. Czyli mistrzowie muzyki poważnej. Fajny materiał, bo Azjaci mają trochę inne te, te materiały, nie, nie strzępią się tak, są mocniejsze te wszystkie e, plakietki. Te A to też tak całkiem miło zrobione. Nawet z wyciąganiem. Zaraz sobie, zaraz sobie to otworzymy. Tu mamy opakowanie, opakowanie tył, made in Taiwan. Chyba wszystko, nie, nie wszystko. Szczelnie upakowane. Teraz wszystko. Tu jest jeszcze koncertówka. Tu mamy jakąś kartę. Dziękujemy za granie. I tak. Znaczniki wielokolorowe, standardowe, drewniane kosteczki. Kasa. Kolejna kasa, już całkiem fajnie wyciągnięta. Z takimi orłami. No teścik punktacyjny. Jakiś woreczek taki antywilgoć. Tam jak była jakaś faza, widziałem krzeseł. Może będziemy w pewnym momencie, nie wiem, jakieś meble wyprzedawać. Trudno powiedzieć, to nie pewnie znacznik pierwszego gracza. Na razie wszystko no, wygląda fenomenalnie. I nowocześnie też, jeśli chodzi o jak to jest zrobione, tak? Każdy ma z tyłu, kiedy, kiedy odszedł z tego świata. To też jest super jakość.
Aha, tu będziemy jakieś szkatułki składać z tego. Bo tam były na, na obrazkach szkatułki pokazane. Które będziemy składali. Do, te do góry będą szkatułki. O, rozkładane. Mamy rozkładane, tak, mamy rozkładane to. I dwustronne. Pudło szczelnie wypełnione było. Duża oszczędność miejsca. Komponentów całkiem sporo. Komponenty bardzo wysokiej jakości, trzeba przyznać. Tak to wygląda, co jest w środku. Tak wygląda pudełko. Muzyka klasyczna, poważna, Symfonia dziewiąta Beethovena. Jeszcze raz zobaczymy sobie Made in Taiwan. Tak, tu mamy wydawcę. Tu mamy dwóch, czterech graczy, godzina siedem do siedemdziesiąt pięć. Od piętnastego roku życia, chociaż tutaj różnie to bywa, bo czasami wydawcy mocno w górę za, zaokrąglają to. I przypuszczam, że tu też tak będzie. Symfonia dziewiąta. Dzięki.